Wielbimy Twój krzyż, Panie, chwalimy i wysławiamy Twoje święte zmartwychwstanie. Przez to bowiem drzewo przyszła radość na cały świat. Stacja pierwsza. Jezus skazany na śmierć. Wyrok zapadł. Jezus rozpoczyna ostatni etap swojej zbawczej drogi wiodącej przez śmierć do życia. Tą drogą pójdą za Nim wszyscy, którzy chcą żyć. To jest nasza droga, droga tych, dla których po chrzcie nie może być innych dróg wiodących do szczęścia i chwały. Dzielony z Chrystusem zmartwychwstałym. Stacja druga. Włożenie krzyża. Aby z Chrystusem zmartwychwstać, muszę jak On wziąć najpierw krzyż i na nim umrzeć, umrzeć dla siebie. Jakże potrzebna jest na każdy dzień łaska wytrwania, łaska ochotnego podejmowania codziennego krzyża, zwiastuna wiecznej radości z Chrystusem zmartwychwstałym. Tę łaskę da mi Jezus, który z miłością przyjął swój krzyż, nasz krzyż. Stacja trzecia. Jezus upada pod krzyżem. Do chwały nieba idzie się przez upadki poniżenia. W drodze z potoka pić będziesz, dlatego głowę podniesiesz w chwale. Nie może być uczeń nad mistrza, dlatego będzie on miał udział w chwale swego mistrza, jeśli tylko potrafi czuć i myśleć tak jak on. W chwilach najtrudniejszych, w których może będzie leżeć w pyle własnej drogi, mijany obojętnie przez innych. Jezus podnosi się, by dać mi siłę do dalszej drogi, ku radości zmartwychwstania.
Stacja czwarta. Jezus spotyka matkę. Matko, stań przy mnie, Ty, któraś nigdy nie zwątpiła w bóstwo i triumf swego Syna. Z Tobą lżejszy jest trud i łatwiejsza jest droga, którą idę za Twym Synem dźwigającym krzyż. Bądź ze mną do końca, a zwłaszcza wtedy, gdy będę na szczycie swojej Golgoty. Stacja piąta. Szymon pomaga nieść krzyż. Może być i tak, że ktoś nie z miłości, lecz przymuszony siłą bierze krzyż, nie wiedząc, w jakim wielkim uczestniczy dziele. Choć natura często się wzdryga, chcę Ci, Jezu, mówić zawsze świadomie tak, nie tylko na cały Twój wielki zbawczy plan, ale na wszystkie szczegóły życia, przez które Ty pragniesz działać we mnie i przeze mnie. Wierzę, że wszystko prowadzi do Ciebie. Stacja szósta. Spotkanie świętej Weroniki. Na drodze krzyżowej są nie tylko same poniżenia, są też i chwile pociechy i ulgi, radość z dokonanych dobrych czynów, które pójdą za nami aż przed Boży tron. Chryste zmartwychwstały, wyryj swe jasne oblicze na dziełach naszych rąk. Stacja siódma. Jezus powtórnie upada. Łatwo jest powstać po raz pierwszy, trudniej, gdy trzeba często stwierdzać swą słabość i walczyć ze zniechęceniem. Panie Jezu, który doszedłeś do końca swej drogi z ciężarem całego świata na ramionach, by go odnowić, odrodzić, pomóż i nam podnosić się zawsze i wciąż zaczynać od nowa. Udziel daru zrozumienia, że i od nas zależy odnowienie tej cząstki świata, za którą ponosimy odpowiedzialność, związani z nią przez życie. Stacja ósma. Jezus pociesza płaczące niewiasty. O krzewie winny, drzewo zielone, jeśli ty, będąc życiem samym, padniesz pod ciosem śmierci, cóż będzie z nami, suchym drzewem? Zwycięzco śmierci, wszczep mnie głęboko w siebie, bym z Tobą i przez Ciebie zmartwychwstał do życia, w którym wiecznie wielbić Cię będę. Wszczep w siebie mocno cały świat, by cały on powstał kiedyś do radości nowego życia w Tobie, z Tobą i przez Ciebie, Jezu.
Stacja 9. Jezus upada trzeci raz. Wydaje się, że to już koniec, że nie ma siły, aby iść dalej. A jednak wielka jest moc cierpienia z miłości. To nie siły fizyczne, lecz umiłowanie woli Ojca podnosi Jezusa z ziemi. On wie, że po straszliwej śmierci nastąpi zmartwychwstanie, które utwierdzi wiarę Jego braci w człowieczeństwo i włączy ich w pełnię Bożego życia. Nadzieja udziału w zmartwychwstaniu Chrystusa niech nas podnosi z upadków, w Nim bowiem żyjemy, umieramy i jesteśmy. Stacja 10. Jezus odarty z szat. Cicho przyjmuje Jezus wszystkie rodzaje cierpień. To odarcie szat Twego umęczonego ciała niech chroni dusze nasze przed odarciem ich szaty łaski, zwłaszcza przez grzechy zmysłowości, za które płacisz oto zbyt wielką cenę. Udział w Twojej chwale mogą mieć tylko ci, którzy walczą i potykają się mężnie, wpatrzeni i zanurzeni w tajemnicę Twojej śmierci i Twojego zmartwychwstania, o Chryste. Stacja 11. Przybicie do krzyża. Na drodze paschalnej kładzie się krzyż, który nie można ominąć. Jeśli chcesz słuchać ewangeliczne wezwanie Jezusa, przyjdź i naśladuj mnie. Musimy włączyć się w tajemnicę krzyża, dać się przybić do Niego, tak cicho jak Jezus, by ramiona krzyża niby skrzydła podniosły nas ku pełni mocy, ku zmartwychwstaniu. W Tobie, Panie, zaufałem, nie zawstydzę się na wieki. Stacja 12. Śmierć na krzyżu. Oto drzewo, z którego króluje Bóg. Oto tron, na którym zasiadł Syn Boży, by wszystkich pociągnąć do siebie, zgromadzić pod swoje berło. Oto prawdziwa Pascha, przejście Pana przez śmierć do życia, spełnienie proroctw, figur i tęsknot. Wszystko się wykonało. Jesteśmy zbawieni. Dlatego pod krwawym krzyżem rodzi się prawdziwa chrześcijańska radość, znana tylko tym, którzy rozumieją swoją śmierć jako szczęśliwą paschę, przejście z tej ziemi do Ojca, z niewoli Grzechu do wolności dzieci Bożych, ze śmierci do prawdziwego życia. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Dziękujemy za Twoją śmierć, Chryste, która zmieniła w radość smutek naszej śmierci. Stacja 13. Zdjęcie z krzyża. Już ciało Jezusa zdjęto z krzyża, jak wyciśnięte winne grono. Bez życia i tej mocy uzdrawiającej, która kiedyś wychodziła z Niego, Jezus zdany jest całkowicie na posługę przyjaciół. Krótki jest jednak Twój triumf o śmierci. To bowiem śmiertelne, umęczone ciało, obmywane z płaczem rany, będą świadczyć o największym cudzie zmartwychwstaniu. O Jezu, pomnóż i wzmocnij moją wiarę w chwili, gdy wydawać mi się będzie, że wszystko skończone i stracone. Ty bowiem sprawisz, że to, co słabe, może stać się źródłem mocy i triumfu. Stacja 14. Złożenie do grobu. Odkąd spoczęło w ziemi ciało Twoje, Chryste, odtąd każdy grób stracił swą grozę, a stał się bramą wiodącą do zmartwychwstania, nadzieją lepszego życia, miejscem dla ziarna, które wystrzeli kłosem. Progiem, za którym odnajdziemy wielką, radosną rzeczywistość, ukrytą w życiu ziemskim pod zasłoną znaków i słów. Twój, Jezu, grób i miejsce spoczynku naszych ciał ogarnia już blask zmartwychwstania. Dziękujemy Ci, Jezu, za tyle radosnej nadziei, którą naznaczyłeś grób człowieka przez złożenie w ziemi swojego ciała. Stacja 15. Zmartwychwstanie. Jezus powstaje z martwych aktem Bożej mocy i ukazuje się uczniom. Umierając, zniweczył naszą śmierć, a zmartwychwstając, przywrócił nam życie. Tajemnica śmierci chrześcijańskiej związana jest nierozłącznie z tajemnicą zmartwychwstania. Dlatego życie Twoich świętych, o Panie, nie kończy się, ale się zmienia. Zmienia się w życie wieczne. Ty żyjesz, o Panie, i ja żyć będę cały w Tobie, z Tobą i dla Ciebie, dzięki Twojej śmierci i Twojemu zmartwychwstaniu. O Chryste, nasz Panie, przez Twe zmartwychwstanie daj nam z grzechu powstać, łaski Twojej dostać.